Już dzisiaj startuje StarLadder StarSeries Fall dwa tysiące dwadzieścia pięć i dzisiaj sobie ten turniej obstawimy. Jest to dosyć ciekawy turniej, bo powinien to być turniej tier jeden, a patrząc na drużyny, jakie tam są, to ciężko to nawet tier półtora nazwać. No jest to takie mocne tier dwa, bym powiedział. <laughs> I dzisiaj sobie ten turniej obstawimy. Pozdro dla wszystkich wspieraków i już zaczynamy, ale jeszcze przed tym sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona C S G O Skins, wraz z którą przygotowałem dla was konkurs na takie oto skiny. Jedyne, co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz dwa dziesięć na start oraz plus dziesięć procent do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z C S A, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze C S G O Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w C S ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. No i zacznijmy sobie w ogóle od tego, jakie drużyny na ten turniej pojechały. I z całego tier jeden, bo format tutaj był taki, że cztery zaproszenia z tier jeden i do tego cztery drużyny z quali. No i w tych czterech drużynach z quali myślę, że można upatrywać problemu tego StarLaddera, dlaczego tak wiele drużyn odrzuciło zaproszenia. Po pierwsze, StarLadder koliduje z Fisherem, więc jeśli jakaś drużyna chciała jechać na Fishera, to nie mogła jechać na StarLaddera. I do tego tylko cztery drużyny z tier jeden były zapraszane, więc tak naprawdę byłby to pojedynek czterech drużyn tier jeden, tego jeszcze cztery losowe drużyny z kwalifikacji i nic dziwnego, że większość drużyn sobie ten turniej odpuściła. No i finalnie mamy tutaj z tier jeden jedynie Navi, chociaż Navi też ostatnio jest bardziej tier półtora niżeli tier jeden, mają trzynaste miejsce w F R S-ie dopiero, a potem kolejną drużyną jest N I P na dwudziestym szóstym miejscu, więc to pokazuje skalę, jak wiele drużyn te zaproszenia odrzucało. No ale dobra, przejdźmy sobie do obstawiania. No i pierwszy mecz jaki będzie, nie, to nie jest pierwszy mecz, ale jest w górnej drabince, czyli Navi kontra Nine. No i nie będę ukrywał, Navi jest tutaj takim kurwa faworytem, stary, że wstydem dla Navi będzie tego turnieju nie wygrać, więc ja oczywiście daję, że Navi przejdzie dalej, bo oni po prostu muszą, muszą ten turniej wygrać. Jeśli oni nawet nie będą w stanie takiego turnieju wygrać, to to będzie naprawdę bardzo zły znak dla Navi. Passion U A kontra Gentlemates. Gentlemates to jest skład, e, oni się nazywali, nie pamiętam, jak oni się wcześniej nazywali, e, Liberian Soul, jakoś tak oni się nazywali, a Passion U A natomiast to jest były skład Complexity wzmocniony o Kwema.
Więc dosyć ciekawy skład, nie powiem. I ta nazwa trochę myląca może być, nie? Bo Passion U A, no to się myślisz, no pewnie ukraińska jakaś drużyna. A tu taki chuj, jest to drużyna N A, ale oni bardzo długo nie grali. A sobie zobaczę, kiedy oni mają ostatnią mapę na H L T V, taki Halzerk na przykład. Bo oni naprawdę długo nie grali. trzydziestego sierpnia, ósmy to jest sierpień, tak? Tak. trzydziestego sierpnia ostatnio, ostatnio na Drakulanie, gdzie dostali totalnie w pizdę. Na jakimś porządnym turnieju to ostatnio no Kolonia można powiedzieć, gdzie jeszcze grali jako Complexity i to było pod koniec lipca, więc naprawdę chłopaki bardzo długo nie grali i pewnie są giga głodni gierki. No i też nie ukrywajmy, również są jednym z faworytów tego turnieju i ja bym dał, że oni tutaj Passion U A da radę na Gentlemates wygrać. Dalej mamy Bait kontra Paravision i będzie to ciekawe starcie. Bait w tym tier dwa już od wielu lat, już od bardzo wielu miesięcy jest mocno zakorzenione, a Paravision do tego tier dwa to dopiero co wróciło. I myślę, że Bait na Paravision może wygrać właśnie większym ograniem, bo też Bait na te lany jakieś tam jeździło, a Paravision na żadnym z lanów nie grało w tym roku. Chociaż też nie mają złego składu, nie? Tam w Paravision Jamie jest między innymi. Ten skład jest dosyć solidny. Jest jeszcze Xielo, Nota, A F, jakiś Bell Hrog, to nie wiem kto to jest. Więc ten skład Paravision też taki zły nie jest, no ale Bait również ma całkiem dobry skład. I postawił tutaj mimo wszystko na Bait. No i N I P na O G i tutaj N I P to jest mój drugi, fawo-, drugi największy faworyt tego turnieju i tutaj bez zastanowienia daję na N I P, że N I P ten meczyk wygra z O G. To też jest bardzo fajna szansa dla N I P-u, bo N I P obecnie jeszcze się nie kwalifikuje na Majora. Liquid już tam dało radę na tym Fisherze, za to co pograli już się na Majora raczej dostaną, chociaż też jeszcze to nie jest takie pewne, ale N I P jest w dosyć średniej sytuacji i dla N I P-u ten turniej może być ogromną szansą, żeby się na Majora dostać. No ale dobra, dolna drabinka, mamy tutaj Nine na Gentlemates i to też jest ciekawy mecz. Nine naprawdę było bardzo mocne, póki mieli Fiziego, no ale Fiziego niestety im zabrali. W jego miejsce teraz wszedł Modo. Czy Modo jest jakimś dobrym snajperem? No raczej O G nie bez powodu go wyjebało i myślę, że tutaj Gentlemates może ten meczyk zwyciężyć, a tym samym Nine odpada. Paravision na O G. O G ostatnio w lekkim dołku jest. Oni mieli moment, że grali naprawdę zajebiście, potem nagle zaczęli grać znowu słabo. Nie wiadomo zbytnio dlaczego, coś się tam popsuło w tym O G, ale myślę, że na akurat na Paravision, no to są w stanie wygrać. No i wracamy do góry. Navi na Passion U A. No tutaj chyba nie muszę ukrywać, nie muszę mówić, kto jest faworytem. No oczywiście, że Navi i też na Navi bym w tym meczu tutaj postawił. Tak jak mówię, dla Navi to jest wręcz obowiązek, żeby zrobić tutaj co najmniej finał. Każdy inny wynik będzie dla Navi porażką. Naprawdę, jeśli Navi odpadnie gdzieś przed finałem tutaj, to będzie Taka porażka dla nich. No naprawdę, oni zrobili trochę błąd, trochę nie, jadąc na tego StarLaddera, ale no też skąd mieli wiedzieć, że tyle drużyn odrzuci zaproszenia, no nie? Ja uważam, że Navi mogło na Fishera sobie pojechać. Bardziej by im się to mogło opłacić i na pewno wiecie, jakby na Fisherze dostali w pizdę, no to spoko, są tam mocne drużyny, dałoby się to wytłumaczyć, ale jeśli oni tutaj dostaną w pizdę, będzie takie upokorzenie już dla tego składu. A Navi, no po przyjściu Makazego, oni tam zagrali chyba jeden dobry turniej, oni tam chyba półfinał jeden zrobili, a potem to oni grali kompletnie chujowo, no nie? Co też jest dosyć ciekawe, dlaczego tak się wydarzyło. Pytanie, czy to była po prostu chwilowa słabsza dyspozycja, czy po prostu w Navi są ogromne problemy. No i mamy bait na N I P. To będzie ciężki mecz dla chłopaków z N I P-u, ale myślę, że jest jak najbardziej do ugrania przez nich, no szczególnie jeśli Kacperski odpali, a Kacperski jak odpali, to tak napierdala, że nikt nie ma na niego szans. I w tym meczu również właśnie bym postawił na N I P, że N I P tutaj da radę zwyciężyć na B eight, bo B eight, no to jest drużyna na podobnym poziomie, ale nie powiedziałbym, że to jest drużyna, z którą N I P nie ma szans, a wręcz przeciwnie, bym raczej N I P wstawiał w roli faworyta. No i tak też bym obstawił. Też N I P chyba jest bardziej na lanach ograne niżeli B eight. B eight na tych małych lanach takich, wiecie, Fragadelphia, teraz ten Betclic i tak dalej, to ja B eight w ogóle nie widziałem na takich lanach, a N I P cały czas na takie lany jeździ. Co też jest ciekawe, bo nie wiem, czemu B eight omija te wszystkie lany, no nie? Że oni sobie tylko te turnieje online grają i przez to na Majora teraz się nie łapią. Też to jest dosyć ciekawe. No i dolna drabinka Passion U A kontra Gentlemates. No i tutaj ponownie bym postawił na Passion, że no na Gentlemates raczej powinni wygrać, szczególnie jeśli odpalą swoją formę z P G L-a w Bukareszcie, gdzie, gdzie wtedy jeszcze pod banerą Complexity zagrali naprawdę świetny turniej. Oni tam zrobili czwarte miejsce z tego co pamiętam i pokazali, że chłopaki mają potencjał. No i wierzę, że w tym meczu, na tym turnieju są w stanie ten potencjał pokazać. Chodzi na B eight, też ciekawy meczyk. Obie drużyny też na bardzo zbliżonym poziomie, ale myślę, że O G jest obecnie w większym kryzysie niżeli B eight, bo B eight bym nie powiedział, że jest w kryzysie. B eight po prostu, oni cały czas siedzą w tym jednym miejscu, w okolicach właśnie tego trzydziestego miejsca w O R S-ie i myślę, że jest im tam dosyć wygodnie. <laughs> I się niezbyt kwapią, żeby z tego miejsca się ruszać i właśnie B eight jest przede wszystkim stabilne, a O G jest kompletną loterią. Raz zagrają ci zajebiście, a raz zagrają ci chujowo i przez to ciężko jest ich mecze jakkolwiek obstawiać. No i mamy finał górnej drabinki, tak to się nazywa, upper final. No i mamy tutaj Navi na N I P. No i niestety, ale raczej N I P ten meczyk przegra i Navi przejdzie do finału. Chociaż będzie to dla Navi bardzo ciężki mecz, szczególnie w ich obecnej dyspozycji, ale myślę, że pierwsze starcie z N I P-em wygrają. No i w finale dolnej drabinki Passion U A kontra B eight. I tutaj ponownie bym postawił na doświadczenie lanowe chłopaków z Complexity i bym postawił na to, że oni wygrają w tym me-, w tym meczu i pokonają B eight, bo B eight no to bardziej online'owa drużyna niżeli lanowa i tak bym obstawił. No i teraz pozostaje nam Nie wiem nawet, jak to nazwać, to się nazywa Cons Final, nie wiem nawet, jak to przetłumaczyć, ale no mamy N I P kontra Passion U A. No i tutaj bym ponownie obstawił N I P. Na Passion U A wygrają i zmierzą się w wielkim finale z Navi, a Passion U A zajmie trzecie miejsce, co też będzie dla nich bardzo satysfakcjonującym wynikiem. No i finał Navi na N I P. Ten finał jest B O trzy, on nie jest w B O pięć. Dawno nie mieliśmy finału w B O trójce. Ostatnio wszystkie finały są robione w B O pięć. No a tutaj stwierdzili, że zrobią sobie B O trzy, co też jest dosyć ciekawe. I już patrząc na moje predykcje, no to N I P z Navi się tutaj spotkali i za-, założyłem, że N I P to przegra. A teraz założę, że wyciągną lekcję z porażki i w tym meczu rewanżowym na Navi wygrają i wygrają tym samym cały turniej. Jest to mój wymarzony scenariusz, żeby chłopaki to wygrali. Czy im się to uda, będzie bardzo ciężko, ale nie jest to niemożliwe. Tak jak mówię, są drugą najlepszą drużyną na tym turnieju, więc szanse na wygranie go mają dosyć spore. No tylko Navi, no to jednak jest drużyna z półki wyżej, mimo tego, że są w kryzysie, ale właśnie przez to, że są w kryzysie, N I P może to wykorzystać i ich pokonać. No i tak się prezentują moje predykcje. Możecie napisać, z czym się nie zgadzacie, a z czym się zgadzacie. Już wiem, że widz o niku Kretek z Czeska napisze, że Paravision z Jame'em to rozjebie, bo zauważyłem, że jest psychofanem Jame'a. <laughs> Jestem przekonany, że napisze, że Paravision tam trochę więcej powna-, wygrywa, ale ja tak obstawiam i zobaczymy, ile z tych typów uda mi się trafić. To tyle na dzisiaj, widzimy się jutro w typowaniu Fischera, bo jutro ruszają playoffy Fischera, więc dużo tego typowania, nie? Ale nie kumam, dlaczego StarLadder y, zrobił turniej w czasie trwania Fischera. Nie jestem w stanie tego zrozumieć i nie wiem, kto w kogo się wpierdolił, ale jest to strasznie niemiłe. Nie powinno się tak robić, moim zdaniem. Oba turnieje planowo były tie-, miały być tier jeden, no i Fisher faktycznie tier jeden wyszedł, ale no StarLadder, jak widać, już tier jeden nie wyszedł. Więc no po prostu nie rozumiem takiego nakładania się na siebie. Ale dobra, widzimy się jutro i siemano.